I witajcie z tej strony RAILMAN i Team ODYNCE. Tak. Właśnie jest piątek trzynastego, nie, dzisiaj jest pierwszy październik i za chwilę wyruszamy, zamykamy sklep, jest prawie szesnasta. Zamykamy sklep i jedziemy w Bieszczady na zlot, o którym wspominałem parę odcinków temu. Przed nami jakieś pięć godzin z hakiem, bo już widzimy, że korek koło Wieliczki może się skończy, jak dojedziemy za Kraków. I będziemy y, zmierzać tam na ten zlot. Przybędziemy około dwudziestej drugiej.
cztery godziny.
Chyba Ferrari. Chociaż w sumie ja też mam włoski samochód. No dobrze. Ile? cztery, cztery godziny?
cztery godziny.
No to nie uwzględnia chyba z aktualnej sytuacji.
O nie, to już cztery pięćdziesiąt pięć.
No, no to na razie. Wszyscy już na pokładzie, także zmierzamy do Baligrodu. To jakieś pięć godzin, także będzie ciemno jak dojedziemy, ale według planu załapiemy się na rozmowy przy ognisku. Słuchajcie, przyjechaliśmy wieczorem, więc nie było co nagrywać, bo za ciemno. Tu mało co się świeci, światełek. No a teraz jest ósma rano i jedziemy gdzie? Na górę jaką?
Małynowa.
Małynowa.
Manyłowa.
Manyłowa. Ciężka nazwa.
Many, many, many.
A kiedyś zwana górą osiemset dziesięć. A właśnie młody daje tutaj, młody daje tutaj popis niekompetencji. Wbił trójkę. Jak można się pomylić? Nie wiem, czy jesteśmy za wcześnie, czy za, za późno, ale tej jesieni tak bardzo tutaj nie widać. A tak się naczytałem, że taka piękna tutaj złota polska jesień. Nie Karolina? Mówiłaś, ty mówiłaś też, nie?
Tak, tak, tak.
No. No i gdzie ona jest?
Zanim tu przybyłem, podpatrzyłem sobie, jak wyglądały filmy z pierwszej i drugiej edycji na innych kanałach i no, zrozumiałem, że jest to raczej poważny i raczej delikatny temat, nawet po tylu latach od tamtych wydarzeń, więc też sobie raczej wziąłem za cel zrealizowanie tego tak bardziej dokumentalnie, mniej vlogowato. Jednak gdy byłem już na szczycie tej góry, sytuacja potoczyła się inaczej niż sądziłem, ale to zobaczycie w dalszej części filmu. Wybraliśmy trudniejsze podejście, które wynosi mniej więcej dwa kilometry. Można wybrać nieco łagodniejsze trzy kilometry, ale my jesteśmy ODYNCE, więc, więc co? Idziemy w tym błocie. Jak się bawicie?
Super.
Świetnie, nie? Bo pamiętajcie, to będzie na filmie.
To jak zjeżdżam na dupie.
Podczas rozpoczętej dwudziestego siódmego lutego tysiąc dziewięćset piętnastego roku kontrofensywy armii austro-węgierskiej, nazywanej drugą Bitwą Zimową, w meldunkach bojowych obu stron wyjątkowo często przewijała się nazwa dominującej w rejonie na południe od Baligrodu Góry Maniłowa. Jej nazwa na trwale wpisała się w historię Bieszczadów, jak i obu walczących tu armii. Wojska rosyjskie okopane właśnie na tej górze mieli świadomość istotnego znaczenia tego gniazda. Armia Austro-Węgier uznała, że jedyną metodą na zdobycie rosyjskiego gniazda będzie akcja minerska. dwunastego marca około godziny czternastej dwadzieścia oficer dowodzący pracami ziemnymi odpalił ładunek wybuchowy, który dosłownie uniósł górę w powietrze. Większość obrońców Maniłowej zginęła, poległych jak i szczątki ludzkie pochowano prowizorycznie w powstałym leju, tworząc w nim bratnią mogiłę. Szacuje się, że łącznie zginęło pięćdziesiąt jeden tysięcy żołnierzy obu armii.
Słuchajcie, jestem już na dole. Trochę się potaplałem w błotku, troszkę kalorii spaliłem. Dawno nie byłem w górach. Nie mam czasu, kiedyś dużo chodziłem, jeździłem w góry. Zostawiłem młodego i Karolinę na górze. Idę się ogarnąć, idę pieszo. Autko im też zostawiam, moją strzałę. Powiem wam, że super mi się wchodziło, super mi się schodziło nawet, o dziwo. Schodzenie raczej jest cięższe, dosyć ostre ten, te podejście było, te pierwsze podejście. I powiem wam, że jak byłem na górze, chciałem coś tam robić, pomagać. Nie wiem, co mi się stało, nie wiem, chyba powinienem do psychoterapeuty chodzić, ale po prostu tak się źle poczułem, tak zaczęła mnie głowa boleć, no i może ciśnienie się zmieniło tam. Nie wiem, może świadomość tego, co tam się działo, może zmiana ciśnienia, nie wiem, nigdy tak nie zareagowałem. No i może świadomość tych grobów, że tam robili te ekshumacje, że kopali te groby, jakoś, nie wiem, źle się poczułem i stwierdziłem, że idę, no i dobrze, bo teraz sobie na spokojnie mogę popodziwiać tą przyrodę, która tu jest. Czyżby to był nasz kolega Barszczut? Podobne? Ciekawe. Ale to chyba nie jest barszcz Sosnowskiego, nie? A piszcie tam. Powiem wam szczerze, że jak miałem tutaj przyjechać, to co sobie pomyślałem, no że do trzech razy sztuka, bo już trzy, trzeci rok współpracujemy ze Stowarzyszeniem Galicja i w końcu wypadałoby się wybrać. No tak jak wspomniałem chyba na vlogu sklepowym, w końcu miałem czas na to, żeby jako tako, chociaż na część zlotu przybyć. I powiem wam, że chciałem, miałem taki plan, żeby nagrywać tutaj, co tu się będzie działo, to wszystko. Tylko wiecie co? Jak byłem na tej górze, to tak się źle poczułem. Nie wiem, przytłoczyło mnie to wszystko, to co się tutaj chyba działo, nie wiem, i te ciśnienie, to się wszystko razem połączyło i stwierdziłem, że będę robić co innego. Czyli pospaceruję sobie, trochę odpocznę. Naprawdę można tutaj odpocząć, jest cicho, nie ma zasięgu telefonów, nie można nigdzie zadzwonić. W tej chwili jakbym chciał cokolwiek, no to jedynie sto dwanaście chyba, tak?
Jeszcze bym tak chodził pół dnia, to może zostałbym poetą. Ale nie sądzę, żeby mi to groziło, no chyba, żebym został tutaj y, kilka miesięcy. I to by był koniec części pierwszej. Widzimy się w tym temacie we wtorek. Także trzymajcie się, cześć. W okopie pod Górą Maniłową włożono aż dwieście sześćdziesiąt kilogramów materiału wybuchowego. Wierzchołek wzgórza uniósł się z potwornym łoskotem. Płomienie i słupy dymu idą do góry, wysoko lecą kamienie i bryły ziemi. Nasze karabiny maszynowe szczekają i stukają, do tego strasznie wyjąca zamieć, a w środku tego wszystkiego spieszą się do okopów wroga. Razem ginie ponad pięćdziesiąt tysięcy żołnierzy.